Cześć kochani, witam Was serdecznie w pierwszym wrażeniu e, mojej nowej paletki. E, jestem po prostu mega podekscytowana, ponieważ e, wydałam swoje własne, ciężko zarobione pieniążki na tą... Pieniążki? Pieniążki na tą paletkę. E, sto jedenaście funtów, cena regularna. E, we vlogu, który będzie pewnie za dwa trzy dni, powiem Wam, dlaczego wydałam na nią e, pełną cenę, ponieważ możecie kupić ją piętnaście do dwudziestu procent taniej, kiedy na przykład na Feelunique lub Cult Beauty dostaniecie powiadomienie właśnie z newslettera, że jest zniżka, to zniżka obejmuje również tą markę. I powiem Wam, że to jest moja pierwsza paletka właśnie od Nataszy Denony i tak jeszcze weszłam na chwilę na jej stronę, żeby Wam powiedzieć może dwa zdania na jej temat, więc tak wygląda właśnie Natasza, gdybyście nigdy nie spotkali się. I jest to właśnie Chorwatka, która urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i od kilku lat ma właśnie swoją własną linię kosmetyków pod swoim właśnie imieniem i nazwiskiem. Wypuszcza brązery, podkłady, róże, rozświetlacze, po prostu wszystko. Na okrągło jakieś nowości są wypuszczane. Ja oczywiście kojarzę tą markę z amerykańskiego YouTube'a. Kasia, którą pozdrawiam z tego miejsca, lubi wszystko, co Natasza wypuszcza, więc chciałam sprawdzić, czy to też są produkty dla mnie, bo cena właśnie sto jedenaście funtów regularna za te duże paletki uważam, że jest ceną po prostu zabójczą. To nie jest absolutnie warte tych pieniędzy, ale słyszałam, że są to cienie, które się same blendują, które wyglądają przepięknie i po prostu to jest jakaś magia. Tak samo trzeba uwierzyć w to, że pędzle maksyniaczki same blendują cienie, bo to jest, to jest suchy fakt. Tak samo słyszałam, że ta paletka to jest po prostu jakaś no magia, tak? Więc paletka neutralna Biba Palette, ona przychodzi w takim mleczno-różowym, plastikowym opakowaniu. Mamy tutaj piętnaście razy dwadzieścia, nie, piętnaście razy dwa i pół grama, dwa lata daty y, ważności od momentu otwarcia, więc y, tak wygląda paletka w środku. Mamy duże, naprawdę rewelacyjne lusterko. Najlepsze lusterko w kosmetykach, jakie widziałam, do którego myślę, że bez problemu można się malować. Tutaj mamy, jak już wspomniałam przed chwilą, piętnaście cieni. Nagrywam przy ringu, no bo e, jest późno już, światło jest słabe, a ja po prostu mam potrzebę nagrania tego dziś, bo dziś tą paletkę odebrałam wczoraj, e, który dzisiaj już wam mówię, jakby miał jakieś znaczenie, dwudziestego piątego kwietnia ona była wypuszczona do sprzedaży w U K na Cult Beauty Feelunique. E, ja ją wczoraj od razu właśnie kupiłam na Feelunique, dzisiaj ją odebrałam, no i mówię, no nagrywam, no po prostu nie wysiedzę. Nigdy nie robię dwóch makijaży w ciągu jednego dnia, a dzisiaj po prostu Ech, grzech by było nie spróbować, więc na pewno teraz widzicie przebitkę, którą nagrałam dla Was w dziennym świetle. E, tak dosłownie tylko sobie e, dotknęłam trzy cienie, bo chciałam zobaczyć formułę. No i powiem Wam, że e, zapowiada się bardzo fajnie. Mm, mam ochotę zrobić tak jak zawsze, nie mam nic e, na sobie, zero makijażu, tylko troszkę olejku. Dam sobie w ramach bazy pod cienie korektor z Revolution w odcieniu C trzy. No i zrobimy sobie e, makijaż. Nie mam planu, co to będzie. Mm, zastanawiam się, czy nie zrobić jednego oka w jeden sposób, drugiego w drugi, żeby wyciągnąć jakby dwa, e, dwa looki, chociaż e, nie wiem, nigdy tak nie robiłam, ale zobaczymy. Kiedy patrzę tak na te e, cienie, no to muszę powiedzieć, że mm, w ogóle paletka jest fajnie zrobiona, pomimo że to jest plastik, ona jest tutaj magnetyczna. Ja bym chciała, żeby jeszcze gdzieś był taki, wiecie, e, haczyk, zameczek, żeby to można było jakoś tak sensownie zamknąć, ale ogólnie wydaje się dosyć solidna. E, także po... <laughs> jakby spadło, to chyba by mi serce pękło. Dobra, kochani, mam e, bazę przypudrowaną e, pudrem M A C Next to Nothing i zrobię tak, że na tym oku będę Wam mówiła, e, dzieliła się swoimi opiniami, a na drugim oku zrobimy taki makijaż na przyspieszeniu, po prostu jakiś inny, żeby tutaj Was nie trzymać przez, nie wiem, nie wiadomo jak długo. E, zacznę od e, jasnego cienia i tutaj mam pędzelek, bo może będę mówiła, już długo nie grywam takich pędzelków z makijażem oczu. E, to jest B H Cosmetics V pięć i też jestem ciekawa, jak te cienie się, e, czy one się osypują. Na pewno jest miękki, tutaj widzę delikatne, e, delikatny kurz, że tak powiem, ale wcisnę sobie tutaj pod łuk brwiowy i może nie będę używała takiej swojej mm, tradycyjnej, że tak powiem, metody na aplikowanie tych cieni. Po prostu chcę zobaczyć, czy faktycznie tak jak ona na Instagramie pokazuje, można tą paletką raz, dwa zrobić jakiś ładny makijaż. I może zrobimy tak, że prawe oko zrobimy takie bardziej ciepłe, a na lewe zrobimy w tych ciemniejszych tonach, bardziej właśnie takich chłodnych. I może zacznę od tego, tego kolorku. I większość makijażu pewnie zrobię tym puchatym pędzlem, bardzo go lubię. Wystarczy dosłownie raz bardzo delikatnie przyłożyć pędzelek. Niestety tutaj nie wiem, czy to będzie pokazane, ale mm, troszkę się tutaj yy, sypie. Ja zawsze trochę odbijam, odbijam też na rękę i tutaj dosyć sporo, że tak powiem, chwyta tego mm, pigmentu. I zacznę sobie tutaj, no pigment to to ma na pewno, wciskać w zewnętrznym kąciku. Mhm.
Dobrze, wciskam, żeby tutaj to ładnie zbudować i tą końcówkę, która została mi na pędzelku, zaczynam blendować. Kiedy blenduję cienie, zarówno e, na sobie, jak i na klientkach, często proszę dziewczyny, żeby lekko otwarło oko, żebym widziała, jak wysoko można, e, że tak powiem, wylecieć tym pierwszym cieniem transferowym. Bardzo ładnie się blenduje, to na pewno. I wygląda tak mega, mega miękko. Dokładam trochę na pędzel, odbijam na rękę, wciskam i delikatnie blenduję. Myślę, że przy tych kolorach bardzo mocno e, wyskoczy mój niebieski pigment z tęczówki, że to są takie kolory właśnie mega komplementujące. No i dobra, tą końcówkę, którą mam, przyciągam do zewnętrznego, nie, do wewnętrznego kącika, właśnie powyżej załamania. Im wyżej będziemy nakładało ten cień transferowy powyżej załamania, tym bardziej to oko sobie otworzymy. No blenduje się cudownie. No, sam się blenduje. Mhm. Zgodziłabym się z tym. Bardzo, bardzo ładny. No i dobra, teraz może troszkę zbudujemy ten zewnętrzny kącik. No kolory są mega, mega ładne. Mm, dobra, może już polecimy z tym e, ciemniejszym. Biorę ten, ten sam pędzelek. On ma już sobie taką lekką jakby satynę. Mm, coś tutaj jest, e, nie wiem, czy błyszczącego. W ogóle kojarzy mi się struktura w tym cieniu. Nie wiem, czy to będzie widać. Mam nadzieję, że teraz na zbliżeniu to będzie widoczne. E, kojarzy mi się to z taką starą, odbijam za każdym razem nadmiar w rękę, z taką starą e, wersalką, takim obiciem, jak u cioci było. No dobra, zewnętrzny kącik wciskam i trochę mocniej buduję samo załamanie. Myślę, że różnica jest widoczna. Taką fałkę sobie robię. Przyciągam w dół, delikatnie przy linii rzęs i tym, co mi zostało na pędzelku, lecę jeszcze po pierwszym cieniu, którym budowałam swoje załamanie. Bardzo ładne. Coś czuję, że to będą takie cienie, które na warsztatach <laughs> po prostu same będą robiły całą robotę. No i dobra, polecę teraz z tym ciemnym kolorem. Bardzo mi się podoba, to jest odcień Pasza, ten sam pędzelek. I on mi przypomina, nie mam tego cienia przy sobie, mam je w salonie, Makeup Geek e, Cocoa Bear. No i tutaj się skupię już bardziej właśnie przy linii rzęs w zewnętrznym kąciku. W sensie tak o, bardziej po prostu chciałabym kącik, kącik budować. Może ten czarny sobie tutaj dołożę. Natasza y, mówiła, że czarny w tej palecie jest bardzo wyjątkowy, że ma taką formułę wręcz troszkę mokrą i y, blenduje, y, mokrą i żelową, y, dzięki czemu nie będzie to cień, który będzie się kruszył. Wow, ale to ładnie wygląda. Nie no, dziewczyny i chłopaki. Bez kitu.
Jest, jest moc. Jakoś specjalnie się nie przykładam, że powiem, do tego, <laughs> do tego makijażu, bo chcę po prostu sobie tą paletkę przetestować, zanim wiozę ją teraz na weekend do, do salonu. Tak tylko właśnie ważne jest, żeby otwierać oko i sprawdzać, jak wysoko możemy wylecieć. Dlatego tak sobie dosłownie smyram i wyciągam zawsze trochę na zewnątrz. Im bardziej ciągniemy cień na zewnątrz, tym będzie taki efekt właśnie chmurki kociego, kociego oka. No. Ładnie, ładnie. Mm. Także ja sobie zawsze testuję produkty, zanim wywożę je do salonu. Ale powiem Wam, że po tych trzech cieniach e, nie czuję się już taka mm, <laughs> winna, że tak powiem, że wydałam tyle na, na paletkę. Bo przy okazji też wszystko idzie w koszty, wiadomo. Uroki pracy w zawodzie. Ale wiecie, dobra, mamy to, mamy zbudowane pięknie. Tutaj takie smoki. Odrobinę do góry. I ja mam ochotę nałożyć ten palcem i zobaczę, no go nie macałam wcześniej. Pod palcem nic specjalnego, że tak powiem. Ale się nabiera! What? Bez bazy, bez niczego. Po prostu sobie mhm. cisnę sobie w powiekę. Tak lubię najbardziej, bo takie mm, błyszczące cienie e, najlepiej się przyklejają właśnie do palucha. I ja je lubię tak wciskam, jednocześnie troszkę przesuwam, blenduję te, te granice, żeby tutaj nic się nie odcinało. Do góry. Tap, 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 tap. I powiem Wam, że praktycznie nic mi się nie osypało, bo mnie często właśnie dziwi, że dziewczyny takie ciemniejsze makijaże robią właśnie z podkładem już na buzi, no ale z tą paletką to ja rozumiem, no bo tutaj się nic nie, nic nie osypuje. Wow! Patrzcie na to. Pięknie, pięknie. Jeszcze ile mi na palcu zostało. Łow, łow, co to było? Tą końcówką, którą mam na pędzlu, wyblenduję sobie delikatnie granice. Mhm. I na małego palca e, nabiorę ten jasny kolor, on się nazywa Monroe. Czy Monroe? Jakoś tak. On jest trochę taki chłodny, szampański i chciałabym go tutaj w sam wewnętrzny kącik dołożyć, żeby jeszcze bardziej to oko rozświetlić i powiem Wam, że jest moc. To jest taki mój ulubiony makijaż, który też często pokazuję dziewczynom na warsztatach, kiedy robimy tą wersję Day to Night. Bardzo, bardzo ładnie. I mam ochotę użyć tego. On, tutaj, on jest taki czarno-szary z drobinkami w środku, ten czarny. Może gdzieś na, na czystego palca.
Wow. No takiej formuły czarnego to ja e, nigdy nie, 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 nie zaznałam, że tak powiem. Jest w tym czarnym coś mokrego. To nie jest taki czysty, czysty czarny, ale wygląda mega. I tutaj mam taki pędzelek właśnie typu y, łopatka. To jest y, Jessup dwieście dwanaście. I ja sobie nim tylko tak przystempluję przy linii y, rzęs. No i zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Także nabiera się tutaj bez problemu. I tylko sobie przystempluję. A dobra, widzę, że teraz na pewno. I mam wrażenie, że tutaj wciskam, to się robią taki, nie wiem, nie, to aparat oddam, bo to jest czarny kolor, taki lekki jakby dziur od razu w tym, w tym cieniu. Czy tutaj lepiej to będzie przesuwać? Normalnie wolę wciskać. Dobra, teraz coś widzę. Nie jest on aż tak mocno pigmentowany, jak na przykład taki czarny jest z Anastazji, ale robotę myślę, że, że zrobił. I tak naprawdę wszystko było jednym pędzlem plus palec. I e, sięgnę po taki czysty pędzelek. Wrócę do tego e, pierwszego koloru. No on się niestety sypie, zwłaszcza z jakimś jazzupem, ale... Dobra, to tutaj mam. I jeszcze sobie teraz tak wyczyszczę górę, żeby trochę właśnie tak optycznie obniżyć te kolory i wyczyścić tą granicę. Więc tak wygląda jedno oko. Bardzo mi się podoba. Kolory są piękne. Fajnie się wyblendowały. Ale też e, na pewno mam podobne kolory u siebie w paletce i chciałabym, żeby te jasne, e, właśnie te mocno błyszczące, były aż tak intensywne jak na swatchach. Z tym, że wiecie, jak to jest na swatchach. Na swatchach, które się robi na Instagramie czy w internecie, te swatche są przez całą rękę, całe ciało i w ogóle wszędzie. A w rzeczywistości to jest na kilku centymetrach dosłownie. Ale patrzcie na ten czarny, no. Jest ciekawa formuła. Także ja Was teraz przybliżę i tutaj może sobie zrobimy na mm, nieprzypudrowanej powiece ten drugi makijaż. Ja tylko sobie wcisnę tutaj to, co mi się zebrało. No i zobaczymy, jak mi się będzie pracować. Może troszkę inaczej e, będę budowała od, od najjaśniejszego do e, najciemniejszego. No i też oczywiście, jak będę już miała całą twarz e, zrobioną, to mm, pomalujemy też dolne powieki. Ale tak to wygląda. I mówię, osyp jest bardzo, bardzo mały, więc, więc super.
Zdaję sobie sprawę z tego, jak to wygląda, ale chciałam właśnie iść w dwie, róż, w dwie różne tonacje. Za chwilę jeszcze to wyczyszczę, co jest na dole i później to będzie miało trochę więcej e, sensu. I powiem Wam, że mm, jestem bardzo zaskoczona, <laughs> nie myślałam, że to powiem, ale ten czarny to jest sztos. On tutaj mi się minimalnie tylko osypał, e, rozciera się idealnie, po prostu on powinien być sprzedawany oddzielnie jako czarny cień, takim dużym, e, wiecie, dużym formacie, żeby można było go sobie spokojnie kupić. I tutaj chcę zrobić takie właśnie ciemne, mocne smoki bez żadnego błysku. Dawałam coś na środek niebłyszczącego, ale myślę, że to jest dosyć e, słabo widoczne. Mm. I powiem Wam tak, że jak na te pierwsze kilka minut zabawy, na te, bo chciałam właśnie jak najwięcej cieni tutaj e, wrzucić, myślę, że ta paletka jest naprawdę bardzo, bardzo e, ładna. Mm. Ale mam jakieś ale do niej, nie wiem, ja chyba aż tak zachwycona po pierwszym użyciu e, nie jestem, nie wiem tutaj o co chodzi, więc pozwólcie, że ja teraz skończę makijaż twarzy. Przyjdę taka bardziej, wiecie, <laughs> ubrana do Was. Z makijażem twarzy te oczy już wyglądają o wiele e, lepiej. Nieważne co mam na twarzy, na tym się nie skupiajmy, skończmy dolną, e, dolną powiekę i może e, z tej strony zrobię tak mocniej, tak wiecie, e, typowo pod smoki, a tutaj tak e, dziennie e, z ładnie wyblendowanym dołem. Wiecie, że moje oczy szybko płaczą, więc ja też nie mogę sobie zbyt dużo tych cieni nakładać, więc na przyspieszeniu to e, zrobię i podzielę się z Wami swoją, swoją opinią.
Kochani, tak wyglądają skończone makijaże. Dajcie znać, czy macie ochotę właśnie na takie zabawy paletką e, tą czy kolejnymi pod tytułem bardziej wieczorowa wersja i bardziej dzienna. Muszę Wam powiedzieć, że w obydwu czuję się dobrze, ale ta wieczorowa takiego pazura mam wrażenie, że mi dodaje. E, ten czarny cień z tej paletki jest rewelacyjny, on dosłownie sam się blenduje. Przecudowna formuła, to jest tak bardziej właśnie kocio, rokowo. Mega mi się podoba. E, Oczywiście to nie jest jakoś idealnie wyblendowane, bo to miała być po prostu e, zabawa. Jeśli chodzi o tą dzienną stronę, to myślę, że mam wiele podobnych cieni, którymi uzyskam podobny efekt, bo na przykład ja bardzo lubię cienie z Anastazji, e, od Hudy, Makeup Geeki, Ingloty i to są cienie, z którymi e, mi się naprawdę dobrze pracuje. Um, więc ogólnie jest ładnie, muszę czekać, kiedy będę używała tych kolejnych jasnych odcieni, bo myślę, że właśnie one nawet takie um, solo wyblendowane, takie dzienne, lekkie smoki też będą pięknie wyglądały. Mm, ale ta wersja mocniejsza mi się o wiele bardziej podoba. Moje pierwsze wrażenia są e, następujące. E, przyjemność e, w aplikacji cieni. Bardzo ładnie się ze sobą blendują, kolory nie zanikają. Tutaj miałam trochę problemy z tymi chłodnymi tonami, bo raczej takimi odcieniami się nie bawię, więc nie wiedziałam za bardzo, jak to mam ugryźć. Ale tutaj właśnie ten czarny to jest po prostu masło. Widzicie, on jest nawet taki delikatnie błyszczący, po prostu cudowny. Więc jak chyba widzicie, jest... <laughs> nie zakochałam się w tych cieniach. To nie jest, że dziewczyny, po prostu to jest formuła życia. E, biegnijcie, kupujcie, uwielbiam. E, nie jest tak po pierwszym użyciu. E, jest na zasadzie okej, fajnie. Gdybym miała wycenić tą paletkę tak ją testując, nie wiedząc ile kosztuje, powiedziałabym, że nie wiem, pięćdziesiąt funtów, pięćdziesiąt sześć, że um, więcej niż, może nie wiem, pięć funtów więcej niż Huda dla mnie jest warta, jeśli chodzi o to, jak wygląda, e, bo moją absolutnie ulubioną paletką numer jeden jest Huda Beauty New Nudes, e, tylko jestem ciekawa, jak tutaj będzie z wydajnością tych cieni. Nie wiem, to są moje pierwsze wrażenia. E, cienie uważam, że są dobre, e, <laughs> absolutnie, absolutnie nie są warte swojej e, ceny. Nie wiem skąd, e, skąd po prostu taka, e, wiecie, cena jest narzucona, żeby tą paletkę e, kupić, ale ogólnie myślę, że jest ładnie, tak, że jest ładnie, więc jeśli macie wolne e, sto parę funtów, no to myślę, że warto, bo e, te cienie są całkiem w porządku. E, będę miała jeszcze dla Was makijaż z paletką, e, tą Gold Palette, też może zrobię dwa dwa looki. Nie wiem, dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia, co sądzicie, czy ten film się Wam podobał, a ja się od razu biorę za edycję, żeby był jak najszybciej na kanale, więc z mojej strony to tyle. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Kciuk w górę, subskrybujcie, pa pa.